Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii drugiej. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, chciałbym kontynuować uprawę na tym polu. Mówiąc kontynuować, kontynuować, skończyć i być może yy, posiać tutaj sobie jeszcze nawóz. Przejadę ogólnie tym yy, Proximą, Zetorkiem Proximą to mi z powrotem. Najwyżej do końca sobie puszczę potem pracownika. A, a ja się już tutaj zajmę zajmę się, widzowie, nawożeniem. Wezmę sobie Zetora Forterę i, i, i ten mój rozsiewacz Amazona. I tutaj to jest właśnie kontynuacja tego, tej uprawy, którą robiłem na poprzednim odcinku z tej serii. Tutaj jeszcze w sumie do końca nie wiem, widzowie, tu będzie zasiane na tym polu, czy to będzie rzepak, czy będzie... Już tutaj mam forterkę. To będzie tam rzepak, czy, czy pszenica. Ja tu mam... Czyk. Nie, rozsiewacz miał być, ok. Yy, czy to będzie rzepak, czy pszenica? To jeszcze zobaczę.
Tutaj jakoś yy, to. Zresztą dzisiaj bez G P S-a jeszcze tu pojadę. Pojadę tak, żeby na razie na tej najwęższej szerokości roboczej, żeby tam widzowie, pracownik zdążył tamtą część pola dokończyć, którą ogarnia. A i może z czasem sobie tutaj po prostu przestawię tą szerokość, ale to na razie jest ok. Jednak mi tak G P S nie wejdzie, ta polipka. No to sobie dam radę dzisiaj bez, widzowie, bez yy, G P S-u. A myślę, że już w kolejnych odcinkach bądź na kolejną akcję tutaj będę jeździł konkretnie z G P S-em, więc yy, też mi to będzie jakoś, nie wiem, łatwiej i tak dalej.
Poprawię tutaj delikatnie tego mijaczka jeszcze i tu już widzę też pracownikowi dużo nie zostało, w miarę sobie radzi. A jak na standardy tutaj pracowników, ale tak chyba powiem wam, być może będę musiał trochę tutaj na, na chwilę przystopować tym rozsiewaniem, tworzeniem.
Chociaż... Ul, jadę. Jednak muszę przystopować, bo to szkoda. Szkoda troszkę tego wozu. Jak sobie dojedzie do, do, do końca i... O, dopiero sprzedaże wrzesień albo październik będę mógł zrobić.
Że co, pole nawiezione, uprawione, widzowie. Ja sobie tutaj coś sprawdzę. O. Widzowie, myślałem, zastanawiałem się ogólnie, czy by do któregoś z tych ciągnika nie zrobić, ale podjąłem decyzję, że sobie od razu kupię tą ładowareczkę. Do tego, do tego potrzebuję w tej chwili to i wezmę sobie tą przyczepę, taką małą, na razie większej nie potrzebuję. Jeśli tutaj ogólnie chodzi mi przede wszystkim, widzowie, o Załadunek tutaj tych małych palet z jajkami. Tego aż tak często i dużo póki co nie będę miał. Dlatego no, podjąłem taką, a nie inną decyzję. Ta ładowareczka mi na jakiś czas też na pewno wystarczy. A też tak jak mówiłem, dużo tych załadunków nie będzie, bądź rozładunków. A i tak do transportu będę wykorzystywał, yy, postawię gdzieś, póki co gdzieś tutaj, do transportu przy przyczepce będę wykorzystywał Majora, więc na razie coś takiego. W przyszłości oczywiście myślę, że się tutaj trochę rozwinę. Także co, dzisiejszy odcinek ja już kończę. Zapraszam oczywiście na poprzedni odcinek, na Discorda kanału, na stronkę na Facebooku. Także co, cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.